Dzień dobry. Moi drodzy, na te święta życzenia też muszą być słowne. Spotykamy się co tydzień na YouTube, na moim kanale, gdzie wspólnie oglądamy filmy i je komentujemy. Filmy, w których dzielę się wiedzą z zakresu rozwoju osobistego i zawodowego. W związku z tym nie mogło być tak, abyśmy w dzisiejszy dzień, w tym tygodniu, nie spotkali się online, nawet w czasie życzeń. W związku z tym chciałabym przekazać je trochę inaczej. Przypomnijcie sobie wszystkie swoje życzenia, swoje marzenia, które mieliście jako dzieci, jako nastolatkowie, teraz jako dorośli, których jeszcze nie zrealizowaliście. Przypomnijcie sobie wszystkie marzenia, pragnienia, które nadal są dla Was aktualne. Przypomnijcie sobie, gdzie oczy Wam rozbłysły, kiedy tylko o tym czymś pomyśleliście. Życzę Wam teraz bardzo serdecznie, żeby z okazji tych świąt Bożego Narodzenia wszystkie Wasze marzenia, które macie jeszcze niespełnione i są dla Was dobre, aby wszystkie te dobre dla Was, Wasze marzenia, pragnienia, życzenia właśnie się spełniły. Życzę Wam, żeby los zaskakiwał Was bardziej pozytywnie, aby dawał Wam więcej, niż myślicie, że na to zasługujecie. Czerpcie garściami samo dobro i tym dobrem też dzielcie się. Dobrym słowem, dobrą emocją, dobrym spojrzeniem. Dla wszystkich tych, którzy są wierzący, życzę, aby te święta Bożego Narodzenia wraz z przyjściem Dzieciątka dały jeszcze większą nadzieję. Życzę Wam jeszcze większej, głębszej, wspanialszej wiary. Dzielcie się nią. Dla wszystkich, którzy nie wierzą, życzę, aby te święta spędzili we wspaniałej atmosferze i abyście generowali tę atmosferę, którą potem chcecie otrzymywać, w której chcecie być, z której chcecie czerpać. Zatem dla nas wszystkich, i wierzących, i niewierzących, życzę samych wspaniałości, uczciwych ludzi wokół, spełniania naszych dobrych marzeń, życzeń i współpracy z innymi. Śledźcie mój kanał na YouTube, subskrybujcie, wówczas będziecie na bieżąco z informacjami, z filmami, które tam udostępniam, dzięki którym mogę uczyć Was, jak osiągać więcej przy mniejszym wysiłku i w życiu, i w pracy. Obserwujcie mnie na Instagramie. Tam niemal codziennie dzielę się wiedzą, po prostu. A na moim blogu marlenaskiba.com.pl, zakładka blog, kilkadziesiąt filmów, doradztwo absolutnie bezpłatne na tej właśnie zakładce blog. Zatem bądźmy w kontakcie, subskrybujcie mój kanał, obserwujcie mnie i piszcie do mnie.
Czytając bloga na stronie marlenaskiba.com.pl macie możliwość napisania każdego komentarza. Wszędzie. Na wszystkie merytoryczne odpowiadam. Bądźmy w kontakcie. Życzę Wam jeszcze raz bardzo, bardzo cudownych, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia.